Dzień dobry. Witam. Pani moi, powiem wam, że teraz mijałem się z sąsiadką i taki mój dobry sąsiad jest przy tym, na takim cho- chodziku stał, notabene dawny mistrz olimpijski w rzucie w rzucie tym, w rzucie, o tu zobaczcie, jaki, jakiego wam pokażę Mercedes. O, widzicie ten Mercedes? To jest antyk. Antyk. Antychrysta. E, I tak, i ta, ta pani mówi, ale nam przyszło, jak nie laska, to chodziki, to tego. No i ja wam powiem, też tak pomyślałem, że wtedy w młodości wiedział, że to taka starość, to bym się naprawdę nie oszczędzał. Te momenty, kiedy byłem już taki bliski zejścia. No ale byście nie mieli wtedy kanału takiego świetnego. Nie, nie mielibyście o kim mówić. Ja wam powiem, że dużo z was po prostu zaczyna mnie słuchać, bo wiedzą, że można się dowiedzieć czegoś, co jest bardzo, bardzo niespotykane. Ale wróćmy do teraźniejszych, bo jedziemy teraz na meeting na Plac Konfederacji i ja wam powiem o, o tym, co... Otóż tak, najpierw wybór papieża. No powiem wam, nie podoba mi się jego twarz. I nie podoba mi się to, że jest Amerykaninem, ponieważ jak już Amerykanin, to już Murzyn lepiej, żeby był. No. Już po całości iść. A biały Amerykanin taki mi to trochę Trumpem pachnie, wiecie.
Jeszcze ma brata. Także to nie, nie za bardzo mi się to e, widzi. Ale zobaczymy w praniu, no. A następna rzecz, no to co się stało na tym uniwersytecie. No bardzo przykra sprawa. Podejrzewam, że chłopak nieszczęśliwy, no. Chory psychicznie. No. Ale wiecie, kiedyś, kiedy, kiedyś takich chorych psychicznie to by go ukrzyżowali po prostu. Albo ukamieniowali, no. Za coś takiego. No teraz jest... Nie, no bo to trzeba być chorym psychicznie, żeby po prostu zabić dlatego, żeby bo nie chciał być ofiarą, chciał być agresorem, no. Łowcą. No wariat, no odbiło mu, no i co zrobić? No najgorzej, że ucierpieli niewinni ludzie, nie? I to jest, to jest bardzo smutne. Co poza tym? Poza tym jest to, że była parada w Moskwie i powiem wam, że no tak jak widzę Chińczyka i Putina, tego Xi Jinpinga, czy jakiegoś tam, nie wiem, Jing Qing, jak siedzą z Putinem, Putin widać zabiega, bo tamten raczej siedział nie, niewzruszony, a to Putin tam cały czas go rozweselał, zagadywał. Czyli wiadomo, po której stronie jest moc. I ja to niestety w kółko powtarzam, nie? Dla tych, co nie słyszeli, że właśnie jakby ten czarny papież <laughs> jeszcze był, to Te słowa Sybilli, że żółta rasa zapanuje nad światem, całkowicie by się wtedy zgadzały. Nie? No ale niestety wszystko idzie w tym kierunku. No, Amerykanin papieżem jeszcze nie było, tylko z lądu afrykańskiego chyba. No i z Australii, bo tam chyba nie ma. Co tu jest z tymi światłami? Kurczę, blade. Ale obojętnie jakby nie było, to my, kochani, e, mamy żyć, bo nie mamy innego wyjścia po prostu. Patrzcie, normalnie. E, obojętnie co by się nie zadziało. Teraz znowu jakiś Sputnik ma jutro dwa razy przelecieć nad Polską i to taką bardziej centralną. Także lepiej patrzeć się w górę i, i uważajcie na siebie i przekazujcie to innym, bo to, no, to jest taka głupia rzecz. No po prostu wychodzisz i coś ci może na, le- na łeb zlecieć. No nie? Co, usłyszysz takie coś? Wystarczy, że to śrubka by spadała i ona by tam e, się nie spaliła w kosmosie. To słuchajcie, to, to nabiera, nabiera po prostu takiej prędkości, że to przebija wszystko. No. W samochodzie nam nawet się załatwi. O, proszę bardzo. O. I mamy miejsce, proszę bardzo. Dobra. Dojechaliśmy. I chwała Bogu. Kochani, subskrybujcie mój kanał. I hasło na dzisiaj: dotąd, dopóki chodzisz, to trzeba żyć. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Cześć.